Siemaneczko, jak zawsze w ruchu, spawie troszeczkę, pogody nie ma, zachmurzone, ma lać, ale mniejsza z tym, ma wjechać ruch, ruch wiedzie. Siema! Się patrzą na mnie, jakby mnie znał, ty. Dobra, lecimy. Kurde, chyba mi opony nie rozerwie, co? Nie, dwie atmosfery to będzie za dużo. Robimy tak. Na 1, 2. 1, 2 i zobaczymy, czy będzie pompowało. A wydaje mi się, że bez problemu. Ja się na tym nie znam. Może dlatego tak po prostu pizgam. Chwila. 0,7 jest, 1,20. Wybuch albo wejdzie. 0,8. Chwila. 1,10. Jest! Jest nowy rekord. Opona jak? Ty, za mało. Miękka jeszcze, co jest? Da się dodać? No nie. Moment, moment, moment. Dyskwalifikacja. Lecimy na nowo. Ustawiamy 1, 1, 5. 1, 5 jak wskoczy, to będzie kosa. Lecisz, Maurycy. 1, 5. 1, 2. 1, 4. 1, 5. Daję rady. To co? No to co? Lecimy. Troszeczkę kijowo, bo padze lecą. Pada na podwórku, wiecie, o co chodzi. I taką parówę czuć. O, możecie porównać, jak ludzie są dzisiaj poubierani. Tamta pani w kurtce, pewnie swetrze, długie gacie do tego, a Waldek. No, tu chyba nie trzeba dużo gadać, ale u mnie ruch wygląda troszeczkę inaczej jak u tej pani. Ja się za chwileczkę rozpędzę, tylko przy kamerowaniu tak wolno to jest zrobione. <clears throat> Standard trasa. Chcę zobaczyć, co dzisiaj się na ryneczku dzieje, gdyż jest fajnie cieplutko, pochmurno, no i świątecznie. Świątecznie jest święto jakieś w Niemczech, nie wiem jakie, nie znam się na tym. Jak sprawdzę, to powiem później. Do zara. Pogoda się zepsuła, zaczęło lać. Dzisiaj trening klaty, stara gwardia. Zobaczymy, kto ile, co pociśnie. Waldek na ketozie, bez siły. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na dworze leje, nie da się na rowerze jeździć. Trzeba coś porobić, trzeba tu się poruszać.
Waldek dzisiaj maksy wali?
Mam nadzieję, że mi się uda dwa razy wypchnąć. Ile tam mamy? 60 kilo już dawno, już dawno na płasko nic nie wyciskałem. Trzeba zobaczyć, czy się uda, czy nie.
Rozgrzewka. Jak maszyna.
Ty. Dobra, bo mi się łokcie zapalą.
Wyciskanie na klatkę hantlami. Dawaj.
Większych nie ma. Ale nie ma większych. Co mam wziąć, jak nie ma większych? O, dobra. No dobre, dobre są. Uważaj, bo tam z tyłu ktoś jest. Przydałyby się 50.
55-kilowy Francuz.
Dobra. Dokładamy ciężaru. Teraz już czuć. Dobra. Mówią, że na ketozie nie ma siły. Nie ma na ketozie siły. No nie ma. Mówicie, że my tu śpimy. Patrzcie. Jeden pompki wali na jednej ręce. Drugi masuje. Młody klatkę leci. Akurat mu tłumaczę mniej więcej, jak ma te linki poprowadzić maksymalnie. Maks do przodu, wyprost maksymalny, wtedy jest największe spięcie klatki piersiowej. A Waldek wam zaraz pokaże, jakimi kilogramami triceps zrobi. Masz, trzymaj, tak jak się nagrywa. Chłopaki, gdzie robią plecy, idziemy zrobić triceps. Ładujemy Maksa, maksa ile jest. I zobaczymy, czy ruszymy to. Mówicie, że na ketozie nie ma siły. Musicie się delikatnie pobawić i dodać tłuszczy. Jestem na około 450 gram tłuszczy dziennie. Także kawał świniaka będzie. Może być ciężko. Dziękuję, do widzenia. Chłopaki tak się pompują, że dystrybutor nie nadąża z produkcją. <laughs> Nie widziałeś, że nagrywam? Dystrybutor nie nadrabia, nie nadąża z produkcją soczku zero. Miał wjechać typowo rower tylko, gdyż klatkę robiłem w poniedziałek. Dzisiaj mamy, nie, we wtorek robiłem klatkę, dzisiaj mamy czwartek, także nie wypada tej klaty robić, gdyż ona nie jest odpowiednio zregenerowana. To jest za mały odstęp czasu od treningu do treningu. Powinno być przy tych dużych partiach zachowane minimum te 70, około 80 godzin takiej przerwy, żeby mięsień był w stanie się zregenerować, ale jestem ostatnio na większej ilości kalorii, co widać zresztą i na sile, i na popuchnięciu. Te kalorie wjeżdżają, teraz jest około 4200-4300 kalorii dziennie. Także coś tam mięska się dobuduje. Można na ketozie, można jak najbardziej. Dzisiaj pozwoliłem sobie na pieczywko, ale białkowe. Ze względu na czosnek delikatnie zsuszyłem je, przypaliłem tak delikatnie. No i roztarłem dwa ząbki czosnku. Trzeba ten czosnek, żeby dziennie wjeżdżał w jakiejś tam postaci. Zdrowy antybiotyk dla naszego organizmu. Do tego zawsze łyżka miodu. Na ketozie no nie za bardzo się powinno, ale z rana na czczo, na pusty żołądek. Zawsze preferuję łyżkę miodu leśnego. Teraz mam leśny, a wcześniej miałem wielokwiatowy, jak się nie mylę. Jakoś tak. Dobra, moi drodzy, to by było wszystko. Trzymajcie się tam. Dzisiaj u nas święto, także w Polsce pewnie też.
Jak się mylę albo się nie mylę, coś tam się dzieje. Żebyście nie myśleli, że zawsze na rowerze tylko jeżdżę i kameruję, gdzie tam bączek w kwiatkach grzmi, <clears throat> czy tam jak drzewa wyglądają, czy jakiś wodospadzik, ile ja to kilometrów na rowerze nie robię. Rzucono mi wezwanie na drugi rok. Może nie wezwanie, propozycję, a nie zgadniecie mi, kto tą propozycję złożył. Pamiętacie chłopaka, który był przedstawiony na kanale z wadą serca? Moi drodzy, ostatnio miał zrobione badania w szpitalu i lekarze powiedzieli, że się dzieją cuda. Serduszko całkiem inaczej pracuje, dużo bardziej organizm potrafi wydolnościowo zasuwać. Przyszedł mu smaczek na pokonanie 1200 km. Wiadomo, że nie w linii ciągłej, z przerwami. Gdzieś tam się trzeba będzie kimnąć, coś tam trzeba będzie przejechać. Ale krajobrazy na pewno będą niezapomniane. 1200 km na rowerze, no jest wyzwanie spore. Ja podejmuję, będę mu towarzyszył. Zawsze jak coś jestem z nim. <clears throat> To jest nie lada wyczyn dla jego serducha. Ja podejmuję każde wyzwanie. Jak ktoś ma coś ciekawego do roboty, dajcie znać. Kierunek Passau i koniec jest tam bodajże. Nie wiem, nie chcę skłamać, mogę coś tam przekręcić do samego ujścia. Nie wiem, gdzie tam się kończy Donau, rzeka, gdzieś tam do jakiegoś rozwidlenia. No jest około 1200 km. Może wrzucę wam zdjęcie mapki, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Także będę musiał wydolnościowo troszeczkę potrenować do następnego roku. Wyczyn jest nie lada. Nie chcę, żeby coś po drodze, żeby mi się układ gdzieś tu zapowietrzył. <laughs> Także ciśniemy, pozdro, pamiętajcie, wszystko z głową. Pisać tam, nie bać się, redukujemy, masujemy. Moi drodzy, kontakt macie zawsze pod filmem. Co złego to nie ja, Walda z TVP. DVP chciałem powiedzieć. Nie zapomnieć tam, o co ostatnio prosiłem. Lenka, koniec filmu, na samym końcu filmu. Na dole w opisie macie link podany, kliknąć. Macie 50 groszy, złotówkę, złoty 50. Wyślijcie tam tej bidulce. Niech się dobrze rehabilituje. Niech dziecko zdrowo żyje. Moja jest zdrowa, wiem co to znaczy mieć zdrowe dziecko. Nie chciałbym, żeby się coś mojej kochanej Perle <clears throat> w życiu przytrafiło i rozumiem każdego rodzica, jaki to musi być ból, patrząc na swoje dziecko, jak się męczy.
No wiadomo, o co chodzi. Pozdro i pamiętajcie, wszystko z głową. Pozdrówka. A u młodego trzeba troszeczkę kalorii dodać, gdyż twierdzi, że stagnacja weszła. Skoro weszła stagnacja, dodajemy. Pozdro. A żebyście nie myśleli, że tylko sami faceci trenują, tu od młodego robi wykroki, 25 kg obciążenia na bareczkach. Także daje rady. Pewnie dostanę opierdziel, że ją nagrałem. <laughs> Ale to Niemka, to i tak po polsku nic nie rozumie. A tak wygląda właśnie trener personalny, ten, który przychodził tutaj. A! Jeszcze, jeszcze. Co? Ma kobieta siłę. Dobra, lecimy.
Ostatnio Waldek leci na wolnych ciężarach, a na koniec zawsze maszyna wejdzie. Zaczynał na 60 kilo na płaskiej, jest teraz 125 na butterfly'u.
Jednorącz. Oni myślą, że ja całe życie na rowerze tylko jeżdżę. Ale dostałem bardzo fajną propozycję i chcę się zmierzyć na drugi rok od Passau przez 4 państwa, 1200 km wzdłuż rzeki Donau. Rzucono mi wyzwanie, wyzwanie podejmuję. Na drugi rok na pewno będzie relacja z podróży. No. O, jeszcze coś zrobimy i gra pasuje.